Trójkąt to jeden z najpotężniejszych i najbardziej uniwersalnych symboli w duchowości, ezoteryce i filozofii. Jego części, prawa strona, lewa strona, podstawa i czubek, mają głębokie, różnorodne znaczenia zależnie od tradycji. Oto ich interpretacje w różnych systemach. Cały trójkąt, symbolika ogólna. Jedność trzech aspektów: ciało, dusza, duch, ojciec, syn, duch, myśl, słowo, czyn, siła, mądrość, piękno. Wznoszenie od materii, podstawa ku duchowi, czubek. Manifestacja, jedna staje się trzy, boskość objawia się w stworzeniu. Części trójkąta. Podstawa. Znaczenie ogólne, materia, fundament, świat fizyczny, zmysły, ziemia. W alchemii terra, ziemia, caput mortuum, martwa materia. W kabale Malkut, królestwo, najniższa sefira, ziemski świat. W psychologii ego, podstawy świadomości, instynkty, baza piramidy Maslowa. W filozofii byt materialny, substancja, rzeczywistość postrzegalna. W hermetyzmie początek transformacji, jak na dole, tak na górze. W duchowości cielesność, karmiczna baza doświadczeń. W gnozie świat iluzji, chyle potrzeba jego przekroczenia. Lewa strona. Znaczenie ogólne, aspekt żeński, bierny, intuicyjny, księżycowy, nocny. W kabale lewa kolumna drzewa życia, surowość, ograniczenie, gebura. W alchemii księżyc, sól, czarny smok, anima. W psychologii Jung, cień, nieświadomość, podświadoma treść. W mistyce chrześcijańskiej cierpienie, oczyszczenie, ciemna noc duszy. W filozofii subiektywność, pasywność, recepcja formy. W duchowości droga wewnętrzna, mistyczna introspekcja. W gnozie uwięzienie ducha w materii, aspekt Sofii upadłej. Prawa strona. Znaczenie ogólne, aspekt męski, aktywny, logiczny, słoneczny, dzienny. W kabale prawa kolumna, miłosierdzie, ekspansja chizd. W alchemii słońce, siarka, czerwony smok, animus. W psychologii świadomość, rozum, jaźń działająca. W mistyce chrześcijańskiej łaska, światło, Duch Święty. W filozofii obiektywność, działanie, siła woli. W duchowości działanie z ducha, służba, realizacja celu. W gnozie przebudzenie ducha, wzniesienie do pleromy. Czubek. Znaczenie ogólne, duch, jedność, cel, transcendencja, boskość. W kabale keter, korona, najwyższa świadomość, Bóg. W alchemii kamień filozoficzny, złoto duchowe, jedność przeciwieństw. W psychologii samorealizacja, indywiduacja u Junga, wyższe ja. W filozofii absolut, jednia Plotyn, idea doskonała Platon. W duchowości oświecenie, jedność z Bogiem, kosmiczna świadomość. W gnozie gnosis, pleroma, powrót do źródła. W hermetyzmie punkt jedności, jedno jest wszystkim. Dodatkowe powiązania, trójkąt jako całość. Aspekt lewa strona, prawa strona, podstawa, czubek. Żywioły, woda, ogień, ziemia, powietrze, eter. Strony świata, północ, noc, południe, dzień, zachód, śmierć, wschód, światło. Trójca chrześcijańska, Duch Święty, Syn, Ciało Chrystusa, Ojciec. Tarot, trójka mieczy i tak dalej. Cień duszy, siła działania, materia życia, przeznaczenie duchowe. Astrologia, księżyc, intuicja, słońce, świadomość, Saturn, forma, Uran, Neptun, transcendencja.
Ogólna symbolika trójkąta. Trójkąt symbolizuje równowagę trzech sił, manifestację, wzniesienie i boski porządek. Może wskazywać na alchemię ducha, transformację świadomości, hierarchię bytów, energetyczną strukturę świata lub świętą geometrię. Podział trójkąta, znaczenia części. Część trójkąta, symbolika ogólna. Podstawa materia, ciało, świat fizyczny, instynkt, pierwotna energia. Lewa strona aspekt żeński, intuicja, księżycowość, przyjmowanie, podświadomość. Prawa strona aspekt męski, działanie, ogień, słoneczność, rozum. Czubek duch, transcendencja, świadomość, boskość, cel. Astrologia. Podstawa, znak ziemski, byk, panna, koziorożec, dom czwarty, stabilizacja, inkarnacja. Lewa strona, księżyc, Neptun, dom dwunasty, intuicja, sny, woda. Prawa strona, słońce, Mars, dom i ogień, tożsamość, ekspresja. Czubek, Uran, Neptun lub Pluton, dom i X lub X, oświecenie, ewolucja duszy. Trygony w astrologii kąty 120 stopni tworzą faktyczne trójkąty między planetami, uznawane za harmonijne i duchowo wspierające. Szamanizm. Podstawa, ziemia, świat fizyczny, ciało, rośliny, zwierzęta, przodkowie. Lewa strona, kraina snów, świat podziemny, lower world, intuicyjne poznanie, śmierć i transformacja. Prawa strona, świat duchów, przewodnicy, działanie w świecie rytuału, magia intencji. Czubek, wielki duch, axis mundi, jedność ze wszystkim, połączenie z kosmiczną jaźnią. Trójkąt reprezentuje potrójny kosmos, dolny, środkowy i górny świat. Spirytyzm. Podstawa, ciało, medium, ludzka kondycja. Lewa strona, dusze zmarłych, świat niefizyczny, channeling, przeszłość karmiczna. Prawa strona, duchowi przewodnicy, anioły, kontakt, uzdrawianie. Czubek, boska świadomość, zbiorowy duchowy rozwój, światło. Trójkąt bywa używany jako portal kontaktu z zaświatami w rytuałach spirytystycznych, np. wywoływanie duchów. Masoneria. Podstawa, człowiek w materii, praca nad sobą, kamień nieociosany. Lewa strona, księżyc, emocje, lojalność wobec zasad. Prawa strona, słońce, rozum, wiedza, inicjacja. Czubek, wielki architekt wszechświata, Deus, światło, tajemnica. Trójkąt z okiem, oko opatrzności to jeden z najświętszych symboli, przenika go boska świadomość. Thelema Aleister Crowley. Podstawa, ciało, seksualność, zmysły, magia seksualna. Lewa strona, Nui, nieskończoność, kobiecy aspekt. Prawa strona, Hadit, punkt świadomości, męski aspekt. Czubek, Rahurhiut, wola jako Bóg, manifestacja prawdziwej woli. Trójkąt reprezentuje triadę boskości, Nui Hadit Rahurhiut. Jest kluczowy w rytuale Liber Aleja. Teozofia. Podstawa, fizyczne ciało, plan materialny. Lewa strona, astralne ciało, emocje, niższe ja. Prawa strona, umysł, myślenie, rozumienie. Czubek, atmen, wyższe ja, monad, boskie źródło. Trójkąt to struktura siedmiu poziomów istnienia z naciskiem na trzy górne, duchowe.
New Age. Podstawa czakry dolne, ciało, zakorzenienie. Lewa strona yin, intuicja, żeńska energia. Prawa strona yang, działanie, męska energia. Czubek, wzniesienie, aktywacja Merkaby, jedność z wyższym, self. Trójkąt bywa używany w medytacjach aktywacyjnych, geometrii świętej, pracy z kryształami, Merkaba podwójny trójkąt, góra i dół. Magia i rytuały. Trójkąt często wyznacza miejsce manifestacji ducha, np. trójkąt sztuki, Triangle of Art w magii enochiańskiej lub ceremonialnej. Podstawa, przygotowanie, stabilizacja energii. Lewa strona, przywołanie, żeńska siła. Prawa strona, nakaz, męska siła. Czubek, manifestacja istoty efektu rytuału. W magii chaosu i enochiańskiej trójkąt służy jako portal energetyczny lub kanał intencji. Mitologie i legendy. Egipt, piramida, droga duszy od ciała podstawa do ducha czubek. Grecja, trójca Moir, Hekate trójaspektowa, trójkąt jako symbol harmonii. Celtycka mitologia, Triskelion i Triketra, trzy aspekty jednej rzeczywistości. Nordycka, Walnat trójkątny splot, transformacja przez śmierć. Hinduska, Trimurti, Brahma, Vishnu, Shiva, tworzenie, zachowanie, zniszczenie. Religie. Religia, chrześcijaństwo, podstawa, ciało Chrystusa, lewa strona, Duch Święty, prawa strona, Syn Boży, Logos, czubek, Ojciec Niebieski. Religia, judaizm, podstawa, ziemia Izraela, lewa strona, Bina, zrozumienie, prawa strona, Chokma, mądrość, czubek, Keter, korona, Bóg. Religia, islam, podstawa, dzień codzienny, lewa strona, miłosierdzie Allaha, prawa strona, sprawiedliwość Allaha, czubek, Allah jako jedność. Religia, buddyzm, podstawa, ciało, forma, lewa strona, mądrość, prawa strona, współczucie, czubek, nirwana, pustka. Religia, hinduizm, podstawa, prakriti, materia, lewa strona, shakti, energia żeńska, prawa strona, Shiva, świadomość męska, czubek, Brahman, jednia absolutna. Zastosowanie trójkąta w praktyce. Rytuały manifestacji. Ochrona, np. trójkąty światła. Praca z trzema aspektami ja cień, ja wyższe ja. Symboliczne wznoszenie się ku Bogu. Struktura rytuału, intencja, energia, działanie. Trójkąt, symbolika uniwersalna. Trójkąt to symbol triady, manifestacji, duchowego wzrostu, równowagi i transformacji. Wierzchołek równa się duch, podstawa równa się materia, boki równa się droga duszy między nimi. Liczby. 3 liczba trójcy, kreacji, równowagi i dynamiki, pierwszy plan duchowy. 33 mistrzowska liczba nauczyciela duchowego, mistrz wzniesiony. 9 3 iloczyn kartezjański, 3 pełnia, duchowa dojrzałość, alchemiczne zakończenie cyklu. Kolory. Złoty, oświecenie, wyższa świadomość. Biały, czystość, transcendencja. Fioletowy, duchowość, transmutacja. Niebieski, komunikacja, niebo, prawda. Czerwony, podstawa, moc życia, jeśli odwrócony trójkąt. Runy. Kenas, światło, oświecenie, transformacja. Ansus, boskie przesłanie, inspiracja, duchowy kontakt. Tiwaz, duchowy kierunek, cel, wierzchołek jako transcendencja.
Aiwas, kanał między światem fizycznym i duchowym, trzon trójkąta. Karty Tarota. Cesarzowa 3, twórcza manifestacja, podstawa trójkąta. Kapłanka 2 plus mag 1 równa się kapłanka plus mag równa się 3. Trójki w arkanach małych, ekspresja duchowa materii. Trójka mieczy, ból konieczny do transformacji. Trójka kielichów, wspólnota duchowa. Trójka monet, mistrzostwo, budowanie świątyni ciała, duszy. Trójka buław, wizja duchowej drogi. Sefiry kabalistyczne. Keter Chokma Bina, strzałka skierowana w prawo, trójca nadświadomości, najwyższy trójkąt. Tiferet Gebura Chizd, strzałka skierowana w prawo, trójkąt etyczny, jaźń i jej siły działania. Jesod Hodnecach, strzałka skierowana w prawo, trójkąt osobowości, emocje, umysł, ciało. Trójkąt ukazuje strukturę drzewa życia jako harmonijnej trójcy. Czakry. Muladhara, podstawa, zakorzenienie w świecie fizycznym. Ajna, trzecie oko, widzenie duchowe, geometryczne rozpoznanie. Sahasrara, korona, punkt szczytu trójkąta, oświecenie. W praktyce medytacyjnej trójkąt łączy dolną, środkową i górną czakrę jako tor duchowego przepływu. Ciała subtelne. Ciało fizyczne, podstawa trójkąta. Ciało astralne, lewy bok, emocje, intuicja. Ciało mentalne, prawy bok, myślenie, forma. Ciało przyczynowe, duchowe, wierzchołek trójkąta. Zwierzęta. Gołąb, duchowy przewodnik, pokój, transcendencja. Wąż, transformacja, siła życia, ścieżka wznoszenia. Trójgłowy pies, Cerber, strażnik przejścia między światami. Trójoka sowa, mądrość, duchowa percepcja. Rośliny. Lotos, duchowe wzniesienie z błota materii. Trójlistna koniczyna, święta trójca, życie, śmierć, odrodzenie. Mirra, kadzidło, sandałowiec, rośliny świętej ofiary. Trójdzielne zioła, szałwia, ruta, werbena, oczyszczenie, połączenie światów. Kamienie. Kwarc górski, czystość, duchowe połączenie, czubek. Ametyst fioletowy, transformacja i duchowe prowadzenie. Turmalin czarny, ochrona, zakotwiczenie, podstawa. Trójkątnie szlifowane kamienie, medytacja geometryczna. Zapachy i olejki. Kadzidło olibanum podnosi świadomość, czubek. Mirra, zakorzenienie duszy w ciele, podstawa. Sandałowiec harmonizuje ciało i ducha, boki. Lawenda, oczyszczenie kanałów energetycznych. Jaśmin łączy z wyższymi poziomami świadomości. Przedmioty. Piramida, trójkąt w 3D, transformator energii. Trójkąt ceremonialny, miejsce manifestacji ducha. Merkaba, dwa nałożone trójkąty, ciało światła. Trójkątny talizman, ochrona, koncentracja intencji. Planety. Saturn, forma, struktura, podstawa. Słońce, duchowe światło, czubek. Merkury, przekaz, połączenie między poziomami, boki. Wenus, harmonia między biegunami, lewa, prawa strona. Żywioły. Ogień, trójkąt wierzchołkiem do góry. Woda, trójkąt wierzchołkiem w dół, żeńska energia. Ziemia, trójkąt z linią u podstawy. Powietrze, trójkąt z linią u góry. Eter, duch, obecny jako czubek, skalający całość. Trójkąt z żywiołami. Prawa strona, ogień. Działanie, wola, przemiana, słońce, duch męski. Związany z prawą półkulą ciała, lewą mózgu, energia aktywna, yang.
Lewa strona, woda, uczucia, intuicja, głębia, księżyc, duch żeński. Związana z lewą stroną ciała, energia receptywna, dżin. Podstawa, ziemia, materiał, struktura, zakorzenienie, ciało, stabilność. Fundament trójkąta, wszystko, co wcielone. Wierzchołek, powietrze, myśl, duchowy oddech, komunikacja, transcendencja. Zwrot ku górze, umysł i duch unoszące się nad materią. Co to oznacza duchowo? Twój trójkąt to droga duchowej alchemii. Ziemia, materia daje podstawę. Ogień i woda daje napięcie polaryzacji, wola i emocje, aktywność i pasywność. Powietrze, czubek, czyli synteza, sublimacja, duchowe poznanie, uniesienie duszy. Symbolika alchemiczna to układ ściśle zgodny z procesami alchemicznymi. Solve et coagula, woda rozpuszcza, ogień oczyszcza, ziemia stabilizuje, powietrze unosi. Quadriga elementorum, czwórka żywiołów zintegrowana w trójkącie jako proces przemiany. Co jest w środku trójkąta? Eter, duch, kwintesencja, łaciński quintessentia, grecki eiver. Symboliczne znaczenie środka trójkąta. Eter, przenikająca siła życia, niewidzialne tło rzeczywistości. Duch to, co łączy wszystkie poziomy bytu, ciało, umysł, duszę. Kwintesencja, alchemiczna esencja rzeczy, czyste światło. Boska iskra, logos, pierwotne światło obecne w każdej formie. Wewnętrzna struktura. Prawy bok, ogień, wola. Lewy bok, woda, uczucie. Podstawa, ziemia, materia. Czubek, powietrze, umysł, duch. Środek, czyli eter, jedność, serce. Mistyczna interpretacja. W środku trójkąta znajduje się serce istnienia, jego punkt zerowy, axis mundi, centrum mandali, oko Boga, iskra Chrystusowa, monada w gnozie, punkt keter w kabale, kamień filozoficzny w alchemii. W różnych tradycjach. Alchemia, kwintesentia, najczystsza substancja, duch materii. Kabała, daet, ukryta sefira, świadomość boskiego w centrum. Hermetyzm, naus, boski rozum, duchowa świadomość. Magia ceremonialna, duch, piąty punkt pentagramu. Psychologia jungowska, jaźń, self, centrum psyche, archetyp pełni. Szamanizm, centrum kręgu, wejście do świata duchów.